Oglądamy grupę C podczas turnieju AfreecaTV Champions Cup. Mecz wygranych jest to w dolnym prawym rogu Maru, zawodnik Onside Gaming. Najlepszy terran w historii StarCrafta dwa. A tutaj niewątpliwie jeden z najlepszych protosów ostatnich miesięcy i lat. MaxPax z Teamu PSISTORM Gaming. No i zobaczymy, kto zajmie pierwsze miejsce w tej grupie. Na pewno z chęcią popatrzę, jaki jest dzisiaj Maru, jaki jest dzisiaj MaxPax, jaka forma, jaka dyspozycja. Lecimy do przeciwnika. Cóż to się dzieje? Maru już wyjeżdża chyba tutaj, dobra. Maru będzie coś ukrywać na mapie, zapewne drugie raksy, jeżeli w to miejsce zmierza. Chyba że on jedzie dalej, to zrobi eBay bloka. No na razie jedzie dalej. Docelowo, jeżeli tutaj, no to to będzie blokować. Tylko czy to jest wystarczająco dobrze wyliczone? Chyba tak, chociaż, chociaż, chociaż. O! MaxPax zobaczył tę S C V-kę i co teraz? Widział, ale nie zauważył chyba. Klasyka StarCrafta. Bo gdyby zauważył, to myślę, że od razu by tutaj zaczęła jakaś proba jechać, żeby tej, tej blokady takiej długiej mu nie zrobił Maru. No to jest błąd. Nawet sporawy błąd. No i teraz Księciunio widzi, co się wydarzyło. Jego reakcja jest taka, że postawi tego Nexusa w innym miejscu. Albo tu na godzinie dwunastej, albo w tym miejscu. Chyba częściej tutaj faktycznie ten Nexus powstaje przy takiej blokadzie, przy takim scenariuszu. No i teraz Maru ma opcję anulować eBaya i zwrócić trzy czwarte wydatków. Elegancko Maru się zorientował, że coś może tutaj wcześniej do niego przyjść i na coś trzeba uważać, więc jeszcze nie wiadomo, czy to jakieś właśnie zelota, czy dwie adeptki, czy inne takie kombinacje. Więc na wszelki wypadek buduje bunkier. Sprawdza też aktywnie Reaperem, czy tutaj nie ma proxy, to już wcześniej zobaczył, teraz patrzy może nieco dalej. Dobra.
No, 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 no. Dobrze, probkę do końca. Faktycznie dało się rozwalić, zanim bateria się ukończyła. Ale nie uratował Reapera Maru. Także dwie proby za Reapera do tej pory. Okej, czyli Maru takie normalne dwa raksy z całkiem szybkim cyklonem, bo spodziewana taktyka to oczywiście ten Stargate, którego w sumie Maru nie widział, ale bardzo często protosi coś takiego wybierają. Ciekawe, czy będzie też drugi cyklon. O, i trzecie koszary już są, czyli dużo jednostek lądowych planuje Koreańczyk. I Robo Facility już w tej bardziej wysuniętej bazie Protossa. No to była w zasadzie darmowa jednostka dla Maru, nawet cyklona mu nie ubił. Aha, i od razu dwa asymilatory, tak jakby chciał dłużej zostać na tych dwóch bazach. Nie myślał jeszcze o budowaniu trzeciej. No i to prawdopodobnie jest nie najgorszy kierunek, bo Terran będzie pewnie wywierać mocną presję, o czym teraz dokładnie się, się MaxPax dowiaduje. Trzy raksy i fabryka. No tak wczesnym etapie gry, jak nie ma Starporta, no to już wiesz, że bardzo dużo jednostek właśnie takich lądowych będzie grać Terran, no i trzeba na to odpowiedzieć. Zazwyczaj odpowiadają Protosi, robiąc kolosy, Immortala. Na chwilę tam się blokuje czasami produkcję Feniksów. O, jest właśnie ten wspomniany Immortal. No i baterie e, czy sentry też trzeba by zagrać. Jeszcze popatrzmy, co tu się wykluwa. Mhm. No i tutaj jak widać, jednak ta trzecia baza będzie. Oczywiście później, no bo bezpieczeństwo było priorytetem dla księciunia. Interesujące, że on tak woli celowo opóźnić sentry, no bo wiadomo, że nie mógł. Aha, i teraz dopiero będzie sentry, tak? Po kolosie. Po kolosie, po protosie. Nie no, on dalej przyzywa, dalej buduje Feniksy. I teraz dopiero mamy sentry. Okej, okej, okej. Taka optymalizacja. No w sentry chodzi w zasadzie tylko o tego Guardian Shielda, więc faktycznie można ją przyzwać stosunkowo późno. Ona dość szybko energię zbiera do tego Guardian Shielda.
Na razie nie popełnił żadnego znaczącego błędu Protoss. Adeptka to oczywiście nic dużego na początku. Ważne, żeby Feniksów nie potracić. A widzę, że Maru dalej konsekwentnie robi tak dużo jednostek na tych dwóch bazach, jak tylko może. Oj! Uuu, no dobra. To już troszeczkę słabiej poszło. Trochę nie tak jak miało. Dru- drugi kolos już dawno wyszedł, czas na trzeciego. W sumie to nie wiem, no wydaje się, jakby MaxPax naprawdę bardzo szybko się dozbroił do wystarczająco silnej kompozycji, żeby teraz chyba nie paść od tego ataku. Maru buduje też trzecią bazę. No fajny ten atak, dużo tego jest. Teraz MaxPax nie chce dać się zaskoczyć jakimś atakiem od dziwnej strony. <laughs> Jak tak podobało mi się, jak ten Immortal chciał podejść, ale jednak odejść, ale jednak dostał salwę, jeszcze wytrzymał, a to może ucieknę. No nie uciekł. Taki był właśnie, lekko mówiąc, niezdecydowany. No siła Siege Tanków jest spora, jak jest ich tutaj aż czwórka. Kolejny piąty zaraz dojedzie. Maru na razie fajnie to poprawnie, tak wszystko powolutku bardzo podsuwa. No i zobaczmy, czy po... Teraz już nawet dwoma tankami podjeżdża. Nexus już może być atakowany przez artylerię Maru. No i Księciunio próbuje przełamania. Zeloty z szarżą bardzo pomagają. Fajne podniesienie tych niektórych, znaczy wyciągnięcie tych niektórych Feniksów marinami jak Maru. Oj, Maru to się chyba przekręcił. Jeden Siege Tank już tak dużo nie robi. No pięknie. Jednak Księciunio wiedział, co robi, wiedział, na co czeka. <laughs> I teraz ma cztery kolosy. Na Terrana w zasadzie z dwoma wikingami. Nice. Piękna sprawa.
Dobra, dobrze to wygląda. Dziesiąta minuta gry. No tutaj się wiadomo, że wiele wydarzyć już chyba nie może w kwestii jakiejś ofensywy Maru. Maru musi po prostu być spokojny i bardzo dokładny, jeżeli chce mieć jakiekolwiek szanse na zwycięstwo. No ale taka różnica na MaxPaxa. Słabo to widzę. Tak, zasięg do kolosów na pewno też tutaj odegrał niemałą rolę. dziesięć, a nie dziewięć jest różnica. Fajne, fajne, takie lepsze te kolosy. Wydawać by się mogło, nie za duża ta zmiana, jednak duża, duża. Archony fajnie z przodu mogą absorbować obrażenia. Ustawia się MaxPax do ataku. No i wchodzimy, wchodzimy. Poleciał skan na godzinę dwunastą. Maru zobaczył, że rywal ma czwartą bazę, tak spojrzał pewnie wątpliwym wzrokiem w swoje szanse. No i w tym momencie może tylko już dwa kolosy zostały, ale za to dwadzieścia pięć S C V rozbitych i w ten sposób MaxPax wygrywa pierwszą mapę. G G. No tak faktycznie dobrze dopracowana obrona. Mega mi się cały build order MaxPaxa po-, podobał, bo tutaj było takich wiele detali, to nie było przypadków. Oj, nie było. Lecimy. Maru na niebiesko, MaxPax na czerwono. Druga mapa to Royal Blood. Tak niby fajnie się ułożył ten eBay block, niezauważony przez MaxPaxa, a potem no troszkę tragedia wyszła. Ale kurczę, no kolosy są takim nowym, nową zabawką protosów, która znowu działa. Robi barykadę. No i teraz trzeba jakoś tak pomanewrować, żeby zrobić zwiat. Tak się zastanawiam, czy MaxPax go robi. Aha, czyli on specjalnie wysyła jakąś taką późniejszą probę na, do, do zwiadu, bo normalnie ta, która buduje gatewaya leci, ale on dopiero co to jakoś tak wysłał inaczej.
Też zastanawiające, że Maru ustalił, że uwięzi tutaj wewnątrz swojej bazy tę probę. Niektórzy wolą nie wpuszczać, żeby dać mniej informacji. Maru ma swoje spojrzenie na tę sprawę. No Reaperem oczywiście rozwali probę pod warunkiem, że ona nie dostanie recalla, bo to jest jakaś opcja ucieczki dla tej proby. Aha, jednak recall. No i Maru już wie, że nie rozwali proby, więc nawet nie próbował tym Reaperem biec w jej kierunku. Tylko od razu do bazy Protossa. Tak, patrzę na tę taktykę MaxPaxa. Stargate wydaje się jakiś późny, ale nie, no to, to nie jest jakoś specjalnie późny Stargate. Aha, no i rozumiem, że Feniksy. No wszystko jest na razie zagrane tak jak, że tak powiem, zgodnie ze sztuką, zgodnie z aktualną, przynajmniej metą, z wiedzą StarCraftową, czyli na przykład jak widzimy właśnie, że Maru zaczyna od fabryki, nie od ekspansji, co, co widział MaxPax, no to często się dodaje taką baterię w naturalu i dzięki, dzięki temu ten wczesny atak dwóch Reaperów i Heliona nam nic nie robi. Albo no, mniejsze szanse, że zrobi cokolwiek. Właśnie, jeszcze ustalmy może, czy Maru widział techa. No nie widział technologii, bo w sumie czym? Jak Reaper tutaj wskoczy, to nic nie widzi. No to jest w zasadzie takie samo otwarcie. Nie zmienia zwycięskiego składu MaxPax. Aha, no Maru oczywiście zmienił taktykę. Zamiast drugich Raxów zrobił oczywiście Starporta. I robi taką presję jeden jeden jeden. Może będzie zaczepka z Feniksem. Nie goni jednak tej jedno... O, dobra. To ciekawe, nie? Bo to, co robi Maru, sugeruje, jakby na pokładzie tego Medivaka były miny, a nie cyklon, bo cyklon od razu chyba do pościgu się powinien zabrać. Lekkie obicie. Maru jednak nie chce kontynuować obijania tego Feniksa, bo i tak by go nie zniszczył, więc lepiej może szybciej się faktycznie zabrać za Cybercora. No, ulepszenia Warpgate nie zatrzymam.
Ale sam Cybercore chyba zostanie zniszczony. Widzę na minimapie posiłki Koreańczyka biegną przez mapę. No, Warpgate'a też mu chyba rozwali. Jak tak dalej pójdzie. Drugi cyklon. Będzie ciekawa żonglerka jednostek. Nie, odpuszcza MaxPax, okej, czyli w ogóle o to nie walczy. No, w sumie dwa spore budynki, dość ważne budynki na tym etapie gry zniszczone. Nie, no księciunio, spo... Oj. No, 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 spokojnie, spokojnie, bo to <laughs> tak nie można stracić dwóch Feniksów teraz, bo to by była tragedia. No i Maru zaczyna swoje mikro przy naturalu, tam na minimapie widzę, że też zaczepki trwają. Boże, to on tu straci Feniksa od Cyklona tak po prostu. Tutaj jakoś mało tego MaxPaxa się zrobiło. Materię mu rozwalił Maru. Aha. <laughs> No, to dziwnie łatwo Maru wszystko rozpracował. W sumie dużo zamieszania, tu jakieś kolejne Feniksy popękały, w sumie jakby ich nie było w tej grze. Wow, okej, dobra, Maru wygrywa. Niecałe sześć minut. Aż mnie ciekawi <laughs> różnica w stratach siedemset do prawie dwóch tysięcy. Jeszcze zobaczmy może jak było chwilę wcześniej. Kurczę, zero strat Maru. Jak to się już bitwy dzieją. zero do tysiąca w jednym momencie. Aha. No ładnie. No i decydująca już trzecia mapa w tym pojedynku. Maru w dolnym lewym rogu, MaxPax w górnym prawym. Mapa to Ancient Cistern. Bardzo szybko przywrócił pokorę Maru. <laughs> Dobry build, świetne wykonanie. No i chyba właśnie taki lepszy kierunek to jest. Ciekawe, czy Księciunio teraz zmieni taktykę na swoją chyba ulubioną, albo przynajmniej wybitnie często stosowaną Forgate Blink. No zwiadowca MaxPax, jak widzimy, stosunkowo późno wysłany. Maru może spokojnie się zabarykadować w bazie, zanim ta proba dojedzie. Ale też pytanie, czy chce to zrobić. Nie, taki ciekawy wariant, nie? Bo to przez, przez moment wyglądało, jakby Maru nie chciał zaczynać od fabryki. Tylko zrobić ekspansję, ale mimo wszystko na dwóch rafineriach. Ale może mi się tylko wydaje.
Faktycznie to wszystko wygląda jakby... Aha. Z perspektywy MaxPaxa trochę to wygląda, jakby po prostu chciał szybką ekspansję zrobić Maru. I on nawet się nie zorientował, nie spojrzał, że tutaj tej ekspansji nie ma. Ta proba, nie wiem, czy nie powinna chwilę dłużej zostać. Mogłoby tak być. Dobra, adeptka jest zagrana. O, super. No proszę, czyli zaraz to widzę, że MaxPax spróbuje zrobić jakiś speedrun przez mapę. Bardzo szybko chce zaskoczyć Maru. Zobaczymy, jakim wariantem presji. Przeważnie to są y, ataki z trzech warpgate'ów. Aha, faktycznie trzy warpgate'y. Tutaj oczywiście tylko jeden, jeszcze jeden będzie w bazie. Właśnie się do niego przymierza MaxPax. Czasami takie presje pokonują bardzo szybko terran, ale czy takiego gracza kalibru Maru też mogą pokonać? On w sumie nie wykonał żadnego zwiadu do tej pory, więc dla niego to wszystko może być trochę zaskakujące. Nie wiem czemu, ale w wariancie tego zagrania nawet podoba mi się może pójście, oj, adeptko do rywala. A i Maru tego nie złapie. Pomyślał, że może inną ścieżką poszła adeptka, albo go ona w ogóle nie interesuje, on chce już w te proby wjeżdżać. W sumie to tym razem nie ma baterii, czyli tej reakcji właśnie na takie otwarcie terana, bo też MaxPax nie do końca chyba wiedział, że to jest to. Tylko myślał, że będzie normalna ekspansja, a to psikus. No i zaczyna się męczenie Protossa. Ładnie, ładnie to działa. Teraz Maru zobaczy kończący się gateway, więc już chyba wie, że coś jest na rzeczy. Z dużym prawdopodobieństwem. Ale tak patrzę na minimapę, na pasek produkcji, nie ma tego bunkra. Teraz go zacznie budować Maru. A czy to nie jest za późno? Bo te stalkery to już idą. Cyklony można fajnie atakować takiego stalkera, ale oczywiście dobry zawodnik typu MaxPax będzie wycofywać tego namierzonego stalkera na tyły. No i walczymy o bunkier. Pięć stalkerów. Teraz jak widzimy cyklon. O, ładnie, ładnie, te salwy lecą. Rozwala do końca Medivaka. <laughs> Jak przeszedł dalej. Ale te ranne stalkery. Trochę wo wolno dokończył Maru. I co, MaxPax mu teraz wchodzi albo do naturala, albo na rampę. Jest siege tank. Pytanie, czy go warto rozstawić tu i teraz, ale chyba to zrobi Maru, tak jest. No i dlatego też MaxPax odchodzi tak daleko, bo on się spodziewa tego rozstawienia siege tanka.
Nie no, to jest miejsce, gdzie tank jest, lekko mówiąc, <laughs> narażony na atak. Maru myślał, że go naprawi, ale nie ma takiego wiertła, ani takiego udaru, który by te lasery Protossa skontrował. Chciał to naprawiać, ale jak widać się nie da. Znaczy, podobał mi się nawet przez chwilę pomysł, ale nie ma opcji. No i teraz stoi mu bezczelnie na rampie MaxPax. Widzę, że, widzę, że z tyłu jest grana Cloak Banshee, ale jest też Robo Facility zagrany, bo ta, ta taktyka się rozwija. On robi proby przy okazji presji i technologii i tak dalej, i tak dalej. Mocne to zagranie. No i dziesięć probek zniszczonych i Maru w gigantycznych tarapatach. Jego jedna z niewielu nadziei to jest właśnie ta Banshee. Ale jedna Banshee musiałaby rozwalić, no nie wiadomo jak dużo. O i teraz jeszcze nawet asekuracyjnie MaxPax robi, um, robi baterię w naturalu. To jest świetna reakcja oczywiście. Jeszcze mu wejdzie do bazy chyba i w sumie to ma czym i ma po co. Jak najbardziej, można, można. Maru widzi niektóre przechodzące jednostki, ale chyba nie zauważył. Chociaż, nie no, nie zauważył, bo to jest normalny transfer S C V do naturala. O nie no, to MaxPax go tutaj zeżarł. Prosta presja, ale świetne wykonanie. No i klasa. I teraz Maru widzi, że to jest bateria, może ją rozwalić w sumie, ale tam już był obserwer, w sumie on jest w połowie mapy. Zrobi sobie MaxPax kolejnego obserwera, jakoś się obroni, a Maru <laughs> się nie obroni. Nie ma z czego brać, więc tym dziwnym susem no, przeskoczył przez płot i obalił Terrana, najlepszego w historii Terrana. G G. Brawo dla Księciunia, zajmują pierwsze miejsce w grupie C podczas AfreecaTV Champions Cup. Jakie szybkie te mapy, druga i trzecia. Nice.